No witajcie, witajcie, witajcie drodzy widzowie kanału Bydgoski Audyt. Dzisiaj niedziela handlowa, więc znowu postanowiłem wybrać się na giełdę Chemik, ponieważ no, w normalne niedzielę jest masakra, a zważywszy na to, że duży parking pod Lidlem jest zajęty przez no, po prostu klientów Lidla, więc tych miejsc, które można by upchać swój samochód, jest jeszcze mniej. Przy okazji chciałem Wam pokazać właśnie te słupki, o których w ostatnim filmie mówiłem, ale które były troszeczkę już poprzewracane. Jak widzicie, słupki już stoją, sztuk sześć. Nie zmienia to faktu, że i tak musiał się znaleźć jakiś moron, który wjedzie po prostu jak tylko da radę. Także zobaczcie, tu mamy trzy słupeczki i tam, gdzie wyjeżdżony drugi wjazd, stoją kolejne trzy słupeczki. Nadal są te deski, więc pewnie one tutaj długo nie postoją. No ale podejrzewam, że będzie to prędzej czy później ładnie zrobione. Jeszcze tylko szybka akcja do Galerii Wstydu, ale też nie chcę chodzić po trawniku, więc fotki sobie zrobimy z tyłu. No i widzicie, tam parking został zamknięty, więc te wszystkie samochody przeniosły się teraz w to miejsce. No i to tak będzie, bo no taki, taka jest natura tutaj, widzę, ludzka, że no jak krowy, jak naprawdę krowy, jak się słupków nie postawi, to będą jeździć, tak, byle, byle tylko gdzieś wjechać, byle zaparkować. Trzeba stawiać łańcuchy, trzeba stawiać słupki, żeby jeden z drugim nie wjechał, bo nie, trzeba, trzeba zaparkować i niszczyć tą trawę. Masakra. Dla osób, które nie widziały ostatniego odcinka, to powiem wam, moi drodzy, że tędy jeszcze ludzie wjeżdżać nie chcą. Ale tutaj, zważywszy na to, że tu jest fajne, wolne miejsce, no to tak korci teraz przez te pasy przejechać, więc poczekamy, zobaczymy, czy któryś z kierowców się zdecyduje. Wyjedzie. Dobra.
Wszystkich. Ale przy okazji straż miejską. Spokojnie, wszystko będzie zamazane. Proszę się nie bać. Pan lepiej wyjedzie. Pan lepiej szybko wyjeżdża. No przecież straż miejska przyjechała, wszystkich łapią. Nie wolno na, na trawnikach stawać. Już tam z tyłu wszystkim wypisują, nie? <laughs> Co nie znaczy, że zgłoszenie na e, <laughs> za jazdę po chodniku nie pójdzie, nie? No, zobaczcie, jak się powolutku pusto robi. No i niestety, ale podejrzewam, że tutaj też trzeba będzie, będą te słupki kiedyś ustawione. I tyle, co będzie. I znowu będzie wszystko osłupkowane, obetonowane, bo nie, nie może być kawałka skrawka zieleni, żeby można było sobie wypocząć i odpocząć. Poza tym dzisiaj, słuchajcie, mam dobry nastrój, więc jak widzicie, kierowców nie krzyczę na nich, jestem dzisiaj miły i grzeczny. Słuchajcie, nie zawsze musi być tak, żeby od razu wszystkich tam pałować i w ogóle. A czasami też można spróbować po dobroci. Powiem wam tak, ani jedna, ani druga metoda nie działa, więc czy będziemy chamscy do ludzi, może nie chamscy, ale gdzieś tam im dyskutujący, czy grzecznie wypraszać, to i tak nic nie zmieni. Wjechał i wyjechał. A szkoda, bo mógł tam bezpośrednio pod samą Straż Miejską sobie podjechać. O, <clears throat> będzie wyjeżdżane, zobaczymy, czy po chodniku, czy nie.
<laughs> Kur... Dobra, moi drodzy, czas teraz na krótkie podsumowanie. E, tak jak mówiłem, dzisiaj taki grzeczny odcinek, ale tylko z pozoru, e, ponieważ postanowiłem sprawdzić jeszcze jedną drogę, bo jak już wiecie, sprawdzałem drogę serwisu Dbamy o Bydgoszcz, e, sprawdzałem drogę serwisu Uprzejmie Donoszę. Natomiast <clears throat> dzisiaj, dzisiaj przyszła pora na Stop Agresji Drogowej, dlatego też nie reagowałem tutaj na wyjeżdżające ani wjeżdżające samochody za bardzo, ponieważ te filmy będą włącznie z tym z poprzedniego tygodnia, bo pytaliście w komentarzach, będą wysłane dzisiaj na, jakie tylko obrobię, na Stop Agresji Drogowej. Hurtowo, czyli tutaj były bodajże trzy przejazdy przez przejście dla pieszych. Tydzień temu też były dwa, więc zrobimy pięć zgłoszeń. Zobaczymy, jak ta droga wygląda. Natomiast jeżeli chodzi tutaj o zachowanie Straży Miejskiej, to muszę przyznać, że jestem pod ogromnym wrażeniem, bo na początku przejechali. Sądziłem, że no, przejechali, okej, nikt nie zgłaszał, nie widzimy problemu. Ale przejechali tylko po to, żeby się prawidłowo w miarę zatrzymać. Samo zatrzymanie Straży Miejskiej jest w takim miejscu, żeby za bardzo nie przeszkadzać. Stoją ładnie na, na światłach uprzywilejowanych, że tak powiem. Wszystkie samochodziki zostały pięknie obsłużone, nawet te, które stały praktycznie tutaj na skrzyżowaniu, co też mieliście okazję zobaczyć tam, tam parusekundowy urywek. Także jeżeli chodzi o dzisiejsze wrażenie Straży Miejskiej, jest naprawdę dobre. Zobaczymy, zobaczymy, jakie będą efekty wysyłania filmów na Stop Agresji Drogowej, bo jeżeli chodzi o Dbamy o Bydgoszcz, no to tam wiadomo, raz Straż Miejska przyjechała, raz nie, raz było lepiej, raz gorzej. Jeżeli chodzi o e, uprzejmie donoszę, no to czekamy w tej chwili na rezultat ostatnich bodajże dziesięciu czy piętnastu zgłoszeń. No zobaczymy, jak Stop Agresji Drogowej, jak tutaj będzie szybka reakcja. No, ciekawe, czy ci Państwo zobaczą karteczkę za, e, za szybą. Jest kombinowane, że tak powiem. Jest kombinowane. O, już panowie idą chyba. To jest ten moment, gdzie on się właśnie chyba dowiedział. Moi drodzy, nie wiem, czy widać tutaj przez drzewa, ale samochód, który pokazywałem Wam na samym początku, również właśnie został wytypowany do wspaniałej obsługi. Także dzisiaj, dzisiaj pokazuję Wam <laughs> głównie akcję Straży Miejskiej, ale tych samochodzików się tu namnożyło dziwnym trafem, także no fiu fiu. No tak, bo są słupeczki, no to się parking przesunie troszeczkę w tą stronę. I tak się dziwię, że tutaj nie było jeżdżone jeszcze po chodniku.
No tak, moi drodzy, jak to mówią, oliwa sprawiedliwa. Faktycznie to był <laughs> ten samochód, który tam wjechał po pasach, bo sobie sprawdziłem szybko nagranie, także jak widzicie, jak można, to można. Także tutaj widzę też wszystkie samochodziki obsłużone. Tu taki bonus, nie ma to jak przy Straży Miejskiej naprzeciwko wziąć i się właściwie odlać przy krzakach. No masakra. <laughs>
Dobra, już pójdź go tam już przejedzie.
Trochę niech się namęczy. No ale kto kazał panu wjeżdżać tutaj? Ale <laughs> pan chce wyjechać, a ja się pytał, kto panu tu wjechać kazał. Ajajaj, jeszcze po trawniku, no nieładnie.
Nie macie co, co, co robić?
Nieładnie rozjeżdżać chodnika, nieładnie.
Wy nie macie co robić?
Człowieku, zastanów się, co ty robisz. Jak mówię, że chcę wyjechać, to, to wyjeżdżam.
Ale kto panu kazał tu wjechać?
No i czego ty zatruwasz mi dupę?
Ale to pan tutaj tylko wjeżdża i zatruwa środowisko.
Ale pan mi zatruwasz dupę, nie chcesz pan mi pozwolić wyjechać.
No, nikt panu nie kazał tu wjeżdżać, nie?
Pan mi zatruwasz dupę, bo nie pozwalasz pan wyjechać.
Jedź pan.
Przepraszam, pan nas filmuje?
Tak.
Dlaczego?
A że tak powiem, na czym się pojazd znajduje? Na chodniku i na trawniku.
Nie, nie na chodniku, tylko na trawniku, no.
No właśnie.
No i co teraz?
Nie wiem.
A gdzie tu jest znak, że nie wolno?
A jest coś takiego jak kodeks ruchu drogowego. Takie coś istnieje.
Wszyscy stoją, kury.
Oni też są nagrani i będą zgłoszeni.
No pięknie. A drugi raz zróbcie jakieś coś, że, że nie wolno tu.
Co, my nie jesteśmy zarządcą żadnej infrastruktury drogowej, żeby się zajmować takimi rzeczami. O, ostrożniej, bo mnie jeszcze potrącicie. Ostrożniej. Patrz jak spycha.
Aj, aj, aj.
To zleć pan z drogi.
To nie jest droga.
To tu też wszystkich.
Tak, tak.
No tak, no. Znaleźli się tacy, które ekolodzy. Patrz.
Nie, nie, my nie z, tej, nie z tego ruchu, nie, nie.
Nie, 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 widać, kurde, że nie z tego ruchu.